Koniec lat osiemdziesiątych. Niemcy wciąż były podzielone, mur berliński w symbolicznych ruinach, ale na innej arenie miała wybuchnąć znacznie głośniejsza i bardziej metaliczna wojna. Deutsche Tourenwagen Meisterschaft. Legendarny D T M. To właśnie tam, pośród asfaltu, rdzy i oszalałych tłumów, powstał Mercedes-Benz sto dziewięćdziesiąt E dwa i pół osiemnastka Ewolucja druga. Nie jako samochód, ale jako zagrożenie. Mercedes sto dziewięćdziesiąt E urodził się grzeczny, średniej wielkości sedan z gamy W dwieście jeden stworzony, aby zadowolić niemiecką kadrę kierowniczą i rodziny obietnicą niezawodności i komfortu. Ale za reklamowymi uśmiechami coś się poruszyło w piwnicach Sindelfingen. B M W królowało z M trzy E trzydzieści na europejskich torach. Dla Mercedesa było to nie do zniesienia. Odpowiedź miała nadejść etapami. Najpierw sto dziewięćdziesiąt E dwa przecinek trzy do szesnastki, potem dwa przecinek pięć do szesnastki, następnie Evolution I M. Aż w latach dziewięćdziesiątych inżynierowie Daimler-Benz pokazali światu swoje zęby. Nazwa była niemal ceremonialna. sto dziewięćdziesiąt i dwa i pół do szesnastu Evolution drugi. Mantra sylab i liczb, która przypieczętowała pakt z szybkością. Samochód wyglądał jak wojenny artefakt, ze śladami tuneli aerodynamicznych i szalonych nocy na stanowisku testowym. Przedni zderzak był aerodynamicznym ostrzem. Poszerzone błotniki jasno dawały do zrozumienia, że nie jest to zwykły Mercedes. A tylna owiewka, owiewka nie była dodatkiem. Stanowił zagrożenie. Wyglądał, jakby pochodził prosto z myśliwca Panavia Tornado. To był szczyt inżynierii dominacji. Homologacja D T M wymagała wyprodukowania co najmniej pięciuset egzemplarzy na ulicę. Mercedes wyprodukował pięćset dwa egzemplarze, wszystkie pomalowane na metaliczny niebiesko-bleuschwarz, kolor, który zdawał się pochłaniać światło, a nie je odbijać. Samochód wyglądał jak cień, jak coś, co miało być ukryte i zdecydowało się wyjść na światło dzienne tylko po to, by udowodnić swoją rację. Pod maską spoczywał silnik M sto dwa E dwadzieścia pięć przez dwa, rzędowy czterocylindrowiec o pojemności dwóch i pół litra, z podwójnymi wałkami rozrządu i gąsienicową duszą. Produkował dwieście trzydzieści dwa konie mechaniczne przy siedmiu tysiącach siedmiuset obrotach na minutę. Gwałtowne, suche, niemal przemysłowe obroty. Cosworth, odpowiedzialny za zaprojektowanie głowicy cylindrów, zastosował wyrafinowane techniki dolotu i spalania do granic wytrzymałości termicznej. Rezultat? Blok, który nie tylko prosił o paliwo, domagał się krwi. To było coś więcej niż tylko moc. To był sposób, w jaki ją dostarczał. Evo drugiego nie dostarczał mocy jak nowoczesny samochód, z liniowym momentem obrotowym, płynną progresją i elektronicznym wspomaganiem.
Eksplodował przy wysokich obrotach, zmuszając kierowcę do okiełznania każdego konia z chirurgiczną precyzją, a do tego służyła pięciobiegowa manualna skrzynia biegów Getrag z zamkniętym zestopniowaniem i kultowym układem dogleg. Pierwszy bieg odizolowany w lewym dolnym rogu, aby przypomnieć kierowcy, że ma do czynienia z czymś wyjątkowym, czymś stworzonym do jazdy na granicy możliwości. Wnętrze, w przeciwieństwie do wojowniczego wyglądu zewnętrznego, było funkcjonalne. Fotele Recaro, trójramienna kierownica, analogowe instrumenty i brak zbędnych luksusów. Wszystko tchnęło celowością. To był kokpit pilota, a nie kanapa dyrektora. Na ulicy Evo drugie było niewygodne. Było szerokie, niskie i agresywne. Jego siedemnastocalowe koła O S D Racing, obute w opony o bardzo niskim profilu, wyglądały ostro. Warkot wydechu był gęsty, głęboki, rezonujący z budynkami, jakby samochód domagał się przestrzeni wokół siebie. Nie prosił o przejazd, on ją przyjął. Na zakrętach zachowywał się jak zwierzę w klatce, które zaraz zerwie się z łańcuchów. Samopoziomujące się zawieszenie hydropneumatyczne pozwalało samochodowi obniżyć się przy dużej prędkości, zmniejszając opór powietrza i zwiększając kontakt z podłożem. Była to technologia, która wydawała się pochodzić z przyszłości, zastosowana w sedanie z napędem na tylne koła w latach dziewięćdziesiątych. Współczynnik aerodynamiczny wynoszący zaledwie zero przecinek dwadzieścia dziewięć mówił resztę. Ten samochód nie udawał, że jest szybki. On był szybki. I tak Evo drugiego pojawiło się na świecie. Nie jako odpowiedź na B M W, ale jako wyrok. Mercedes, który nie przepraszał za swoją dzikość. Samochód uliczny urodzony do wygrywania na torze. Legenda, która dopiero miała się zacząć. Inżynieria Mercedesa-Benz sto dziewięćdziesiąt E dwa i pół do szesnastki Evolution drugiego nie została opracowana w prezentacjach PowerPoint ani zatwierdzona przez komitety marketingowe. Narodziła się w trzewiach rywalizacji z brudnymi narzędziami, nieprzespanymi nocami i inżynierami z cieniami pod oczami i dłońmi spalonymi metalicznym ciepłem. Każda część Evo druga od wału korbowego po ostatnią śrubę w aerodynamicznym podwoziu została stworzona w jednym celu – aby wygrać. A żeby wygrać, trzeba było odważyć się tam, gdzie inni się wahali. Sercem Evo drugiego jest silnik M sto dwa E dwadzieścia pięć przez dwa, rzędowy czterocylindrowiec o pojemności skokowej dwa i pół litra, głowica ze stopu, aluminium z podwójnymi górnymi wałkami rozrządu i niemal ręcznie wykonany układ dolotowy, ukształtowany we współpracy z legendarną firmą Cosworth. Maksymalna moc dwieście trzydzieści dwa konie mechaniczne, dostarczane przy imponujących siedmiu tysiącach siedmiuset obrotach na minutę. Ale liczba to tylko brama. Liczy się sposób, w jaki ten silnik oddycha. Nie ma turbo, nie ma elektronicznego wspomagania.
M sto dwa w Evo drugi jest wolnosący i bezpośredni. Rozkręca się jak piła łańcuchowa podczas ataku. Każde naciśnięcie pedału gazu wymaga szacunku. Użyteczny zakres momentu obrotowego jest wąski, ale gwałtowny. dwa i cztery milimetry skoku na dziewięćdziesiąt cztery milimetry średnicy cylindrów. Generuje to nerwowe, wymagające zachowanie, bezlitosne dla nieuważnych kierowców. Tutaj albo dominujesz nad samochodem, albo on dominuje nad tobą. Skrzynia biegów to spektakl sam w sobie. Pięciobiegowa, manualna skrzynia biegów Getrag wykorzystuje układ dogleg, w którym pierwszy bieg jest odizolowany w dół i w lewo. Pozwala to na szybsze zmiany między drugim, trzecim i czwartym biegami faktycznie używanymi w wyścigach. To nie jest dla tych, którzy chodzą do supermarketu. Jest dla tych, którzy wiedzą, co robią. Przełożenia są krótkie, suche, z mocnymi zmianami, które wymagają ręki i precyzji. A zawieszenie? Ach, zawieszenie. Mercedes nie zadowolił się podwójnymi wahaczami czy zwykłymi stabilizatorami. Evo drugi został wyposażony w samopoziomujący system hydropneumatyczny na wszystkich czterech kołach. Bezpośredni spadek ze świata torów wyścigowych. Funkcja? Przy dużej prędkości samochód automatycznie obniża się o dziesięć milimetrów, zmniejszając środek ciężkości, poprawiając stabilność i zmniejszając opór powietrza. Oto aktywna aerodynamika w sedanie z napędem na tylne koła w latach dziewięćdziesiątych. To, co dziś sprzedaje się jako futuryzm, Evo drugie robiło w ciszy ponad trzydzieści lat temu. Na siedemnastocalowych kołach O Z Racing opony o ultraniskim profilu zakotwiczają samochód na asfalcie niczym ostre pazury, a za tymi kołami wentylowany układ hamulcowy tarczowy, odziedziczony bezpośrednio po prototypach wyścigowych, zapewnia, że samochód zatrzymuje się równie agresywnie, jak przyspiesza. Nie ma miejsca na błędy. Jeśli zahamujesz przed czasem, Evo drugi rzuci tobą o ścianę rzeczywistości. Nie wybacza, karze. Aerodynamiczna konfiguracja nie została stworzona, aby zadowolić projektantów. Narodził się w tunelach aerodynamicznych. Przedni zderzak, wloty powietrza, poszerzenia skrzydeł, a przede wszystkim monumentalna tylna owiewka działają jako zintegrowany system. Współczynnik oporu powietrza wynoszący zaledwie zero przecinek dwadzieścia dziewięć punktów idzie w parze z poziomem docisku, który utrzymuje samochód przyklejony do podłoża nawet powyżej dwustu czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, jego prędkości maksymalnej.
Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę zajmuje sześć do siedmiu sekund. Nie ma to jednak tak dużego znaczenia jak sposób, w jaki samochód zachowuje spokój na długich zakrętach, technicznych zjazdach i podczas agresywnego hamowania. Evo drugi jest szybki nie tylko w linii prostej, to precyzyjna maszyna w chaotycznym otoczeniu. Wewnątrz samochód kontynuuje swój manifest, bez zbędnego luksusu. Fotele Recaro owijają się wokół ciała niczym stalowe ramiona. Trójramienna kierownica jest gruba, pewnie leży w dłoniach i nie sprawia żadnych kłopotów. Analogowe tarcze są głębokie, podświetlone z dyskretną intensywnością, prawie jak instrumenty lotnicze. Wszystko komunikuje, jesteś w kokpicie, a nie w salonie. I być może to jest najważniejszy punkt, Evo drugi nie został zaprojektowany do rozrywki. Został zaprojektowany na wojnę. Powstał w kontekście, w którym samochody nadal mogły być ekstremalnymi maszynami, stworzonymi do konkretnych celów i sprzedawanymi bez przeprosin. Dziś stanowi zaciekłe przypomnienie tej przeszłości. Gdy na torach Deutsche Tourenwagen Meisterschaft zgasły światła, powietrze przeszył nie tylko ryk silników, był to krzyk epoki. D T M w latach dziewięćdziesiątych był gwałtownym i milimetrowym widowiskiem technicznym, a w centrum tego huraganu znajdował się Mercedes-Benz sto dziewięćdziesiąt E dwa pięć przecinek szesnaście Evolution dwa. Nie jako samochód, ale jako siła okupacyjna, wojenny artefakt przebrany za sedana. Evo drugi oficjalnie zdebiutował w mistrzostwach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku i od pierwszych wolnych treningów było jasne. Coś się zmieniło. To nie był tylko nowy samochód, to było nowe podejście. Mercedes-Benz, do tej pory powściągliwy, grał teraz z dzikością kogoś, kto nie akceptował pozostawania w tyle. Evo drugie pojawiło się w atmosferze zemsty. Wersja wyścigowa, przygotowana przez A M G, była potworem okiełznanym jedynie przez niemiecką precyzję. Silnik, jeszcze bardziej ekstremalna odmiana M sto dwa, osiągał moc czterystu koni mechanicznych, kręcąc się z prędkością ponad dziewięciu tysięcy obrotów na minutę. Sekwencyjna skrzynia biegów Hewland z krótkimi przełożeniami i błyskawiczną reakcją pozwalała na brutalne zmiany w ułamkach sekundy. To był napęd na tylne koła. Duszą był napęd na przednie koła. Samochód został całkowicie przekonfigurowany. Nadwozie, teraz wykonane z ultralekkich paneli, przeszło radykalną dietę. Podwozie zostało wzmocnione zintegrowaną klatką strukturalną. Zawieszenie zostało zaprojektowane tak, aby radzić sobie z przeciążeniami przekraczającymi jeden punkt sześć na zakrętach. Na prostych toru Hockenheim Evo drugiego pędził po torze z prędkością ponad dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, po czym nurkował w zakrętach, gdzie większość samochodów hamowała. Po prostu się przechylał.
Na torze Norisring z jego ciasnymi zakrętami i późnym hamowaniem Evo drugi pokazał inną stronę, absolutną kontrolę w minimalnych przestrzeniach. Siła docisku generowana przez pakiet aerodynamiczny, ten sam onieśmielający wygląd co w wersji ulicznej, teraz dostrojony bardziej agresywnie, dociskała samochód do podłoża jak niewidzialna ręka. Nie ślizgał się, utknął, a potem pojawił się Klaus Ludwig. Jego nazwisko było już szanowane, ale to dzięki Evo drugi zaczęto się go bać. Ludwig latał tak, jakby był na misji. Zimny, bezwzględny, niemal chirurgiczny. W jego rękach Evo drugiego nie był maszyną, był skalpelem. Na torze Nürburgring wytyczał perfekcyjne linie, omijając przeciwników, jakby przewidywał ich błędy, zanim jeszcze do nich doszło. W Zolder wyprzedzał po zewnętrznej najbardziej szalonych zakrętów, wykorzystując krawędź asfaltu jako swój prywatny tor. Mercedes miał również Bernda Schneidera, kolejne wielkie nazwisko, oraz Kurta Thiima, duńskiego kierowcę o lekkich rękach i pragnieniu chwały. Dzięki temu trio, gwiazdorska ekipa, zdominowała sezon tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi niczym blitzkrieg technicznej precyzji i psychologicznego zastraszenia. Ich przeciwnicy, w szczególności B M W i Audi, próbowali walczyć, ale Evo drugie było czymś więcej niż tylko samochodem. Było symbolem dominacji. Reakcja przyszła jak zawsze zza kulis. B M W w desperacji oskarżyło Mercedesa o wykorzystywanie luk w przepisach, zwłaszcza w konstrukcji tylnego profilu aerodynamicznego i kątów nadkoli. Audi tymczasem twierdziło, że opony Michelin używane przez zespół A M G dawały im nadmierną przewagę w zakresie trakcji i odporności termicznej. Ale nie było na to dowodów. Było tylko jedno spostrzeżenie. sto dziewięćdziesiąt i że nie Evo drugi wygrywał. I to wygrywał sowicie. W sumie Evo drugiego odniosło jedenaście zwycięstw w trzydziestu czterech etapach D T M. Ale bardziej niż liczby w zbiorowej pamięci utkwił sposób, w jaki wygrało. Nie tylko przekroczył linię mety, zdominował wyścig, sprawił, że wyglądało to na łatwe, sprawił, że wyglądało to okrutnie. I nawet gdy zmieniły się zasady, gdy wzrosła presja polityczna i gdy pojawiły się nowe generacje samochodów, Evo drugi pozostał punktem odniesienia. Wszystko, co pojawiło się później, było do niego porównywane. Mercedes nie tylko wszedł do gry, przedefiniował planszę. Miało to jednak swoją cenę. Obecność Evo drugiego na torze zaogniła napięcia w boksach i poza nimi. Wizerunek samochodu jako broni w formie sedana zaczął wyciekać na ulicę, a to mogło mieć poważne konsekwencje. Na torze Evo drugie było suwerenne, ale to na ulicach stawało się niepokojące. Z dala od światła reflektorów D T M, wśród betonowych fasad i mokrego asfaltu europejskiego świtu, Mercedes-Benz sto dziewięćdziesiąt E dwa i pół do szesnastki Evolution drugiego Przybrał inną formę. Stał się czymś więcej niż tylko samochodem. Czarną postacią, która wywoływała natychmiastowe reakcje, podejrzliwe spojrzenia, a w wielu przypadkach bezpośrednie działania prawa. Teoretycznie był to zalegalizowany samochód. Jeden z pięciuset drugim z obowiązkową homologacją. W praktyce jednak jego wygląd naruszał zbiorową nieświadomość tego, czego oczekuje się od czterodrzwiowego sedana. Tylna owiewka wyglądała heretycko, urągając niemieckiej trzeźwości. Siedemnastocalowe koła, rozszerzone skrzydła, grzmiący, katedralny wydech. Wszystko to powodowało ukryty dyskomfort. Evo drugie nie wyglądało, jakby jeździło po ulicy. Wyglądało, jakby się na nią wdzierało. W Szwajcarii reakcja była natychmiastowa. W miastach takich jak Lozanna i Genewa władze drogowe zabroniły nawet Evo drugiego okresowych kontroli, twierdząc, że ekstremalna aerodynamika narusza ducha przepisów miejskich. W praktyce były to uprzedzenia techniczne. Samochód był fajny, ale był uciążliwy. I to wystarczyło do zawoalowanych prześladowań. We Francji, zwłaszcza w regionach takich jak Lyon i Marsylia, pojawiły się doniesienia o zatrzymywaniu dokumentów i odbieraniu tablic rejestracyjnych w selektywnych punktach kontrolnych. Uzasadnienie? Modyfikacje wizualne niezgodne z użytkowaniem miejskim. To zaś prawda? Evo drugie nie pasowało do wizualnej formy akceptacji tamtej dekady, która zaczęła zwracać się w stronę bardziej dyskre- dyskretnych, mniej agresywnych, mniej e, autentycznych samochodów. W Niemczech, miejscu narodzin modelu, podział był jasny. Z jednej strony kolekcjonerzy i puryści wychwalali to dzieło jako szczytowe osiągnięcie krajowej inżynierii. Z drugiej strony patrole, sąsiedzi i regulatorzy postrzegali Evo drugi jako uciążliwość dla społeczeństwa. Hałas silnika, nawet przy prędkości przelotowej, przekraczał dziewięćdziesiąt decybeli, a to w dzielnicach mieszkalnych, takich jak Prenzlauer Berg czy Schwabing, było równoznaczne z przestępstwem. Ale Evo drugi nie tylko powodował dyskomfort słuchowy, wywoływał symboliczny strach. Jego postawa była onieśmielająca. Często zdarzało się, że mijano go w ruchu ulicznym, a kierowcy skręcali, aby uniknąć kontaktu z jego prostymi, ostrymi reflektorami. Nie wzbudzał zaufania, inspirował do ucieczki. I tak jak wiele intensywnych maszyn wpadł w niepowołane ręce. Pomiędzy rokiem dziewięćdziesiątym trzecim a dziewięćdziesiątym szóstym różne operacje policji w miastach takich jak Hamburg, Neapol i Marsylia przejęły Evo drugiego, używane przez gangi przestępcze. To nie był przypadek. Samochód był szybki, dyskretny w kategoriach marki i zapewniał stabilność podczas pościgów.
W Mediolanie egzemplarz został skonfiskowany po tym, jak został użyty do ucieczki z prędkością dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę na tangencjale Est. Kierowca uciekł, samochód nienaruszony stał się dowodem. Z czasem sława rozprzestrzeniła się. Evo drugi już stał się znany w kręgach miejskich jako Mercedes chaosu. Nielegalne gangi ścigały się nimi nocami na opuszczonych terenach przemysłowych. W Berlinie krążyły plotki, że tylko dwa z nich są nadal legalnie zarejestrowane w mieście. Wszystkie inne zostały wycofane z obiegu z powodu nadmiernej liczby skarg. Ale tam, gdzie system widział zagrożenie, subkultura widziała sztukę. Na tajnych spotkaniach Evo drugie były traktowane jak relikwie. Nie były dotykane, jedynie kontemplowano. Ich obecność wyciszała atmosferę, jakby pojawiła się jakaś istota. Właściciele tych samochodów rzadko się odzywali, nie musieli tego robić. Ich maszyny mówiły za nich. W undergroundowych teledyskach z niemieckiej sceny rapowej Evo drugiego pojawiało się jako ikona autentycznej mocy, w przeciwieństwie do ostentacyjnych luksusowych samochodów, które przychodziły i odchodziły jak przemijające mody. Evo drugi pozostał, ponieważ jego estetyka nie opierała się na guście, opierała się na konieczności. Ten brutalny, funkcjonalny kształt został wyrzeźbiony, aby wygrać. I cały świat to poczuł, gdy go zobaczył. Czas jednak zaczął trzymać Evo drugi z dala od ulic, nie z braku zainteresowania, ale z powodu ochrony. Kolekcjonerzy zaczęli ukrywać swoje egzemplarze. Niektóre samochody zniknęły całkowicie, ukryte w szopach lub tajnych garażach. Dziś niewiele egzemplarzy widuje się na drogach, ale kiedy się pojawiają, w zimną noc, na pustej ulicy, pod przefiltrowanym światłem starej latarni, świat wydaje się zatrzymywać. Evo drugiego stało się duchem, ale duchem z napędem na tylne koła, sercem Cosworth i mocą zmieniania otoczenia samą swoją obecnością. Niektóre samochody się starzeją, inne znikają. Mercedes-Benz sto dziewięćdziesiąt E dwa i pół do szesnastki Evolution drugi wybrał rzadszą drogę, wzniósł się jako artefakt, przetrwał rozkład czasu w nienaruszonym stanie. Jako symbol stawał się coraz bardziej istotny, gdy branża odchodziła od wszystkiego, co reprezentował. Nie został zapomniany, został kanonizowany. Minęły dekady, odkąd pięćset dwa opuściła linię montażową w Bremie. Mercedes się zmienił, D T M się zmieniło, świat się zmienił, ale Evo drugi pozostał. Utrwalone w zbiorowej pamięci pokolenia, które obserwowało jego ryk przecinający ciszę niemieckiej nocy.
Nie pamięta się go z powodu nostalgii, jest pamiętany z powodu swojej nieobecności, ponieważ nic go nie zastąpiło. Żaden inny sedan nie odważył się na taką samą intensywność, śmiałość i tożsamość. Dziś sto dziewięćdziesiąt euro Evo druga w oryginalnym stanie może przekroczyć pięćset tysięcy euro na wyspecjalizowanych aukcjach. Ale ta kwota, choć imponująca, jest niemal trywialna w porównaniu z tym, co faktycznie jest przedmiotem negocjacji. To nie samochód, na, to historyczny artefakt. Kawałek epoki, w której inżynierią wciąż kierowały wybuchowe pasje i pragnienie konfliktu. W każdym Evo drugim drzemie duch konfrontacji. Przesłanie pozostawione przez inżynierów i kierowców, którzy nie chcieli tylko uczestniczyć, chcieli wygrywać stylem, brutalnością, kontrolą. Na zamkniętych spotkaniach kolekcjonerów Evo drugi traktowany jest jak relikt. Właściciele szepczą o numerach podwozia, oryginalnych uszczelkach i historii homologacji. Zmieniona śruba może zdewaluować wartość egzemplarza. Oryginalna instrukcja z fabryczną pieczątką może podwoić zainteresowanie kupującego. Niektórzy ludzie trzymają swoje samochody w komorach klimatycznych ustawionych na fabryczną temperaturę z oponami pompowanymi co trzydzieści dni, nawet jeśli nie przejechali ani metra. Ale Evo drugie nie było ograniczone do zamkniętych salonów. Pojawił się również na srebrnym ekranie. W grach takich jak Gran Turismo, Assetto Corsa i Forza Motorsport pojawia się z drobiazgową grafiką, dźwiękami przechwyconymi z prawdziwych egzemplarzy i fizycznym zachowaniem opartym na historycznych danych telemetrycznych. W symulatorach samochód pozostaje taki sam, trudny do okiełznania, wymagający precyzyjnego hamowania, kontroli sprzęgła i poszanowania limitu obrotów. Nie został uproszczony, aby się podobać. Podobnie jak w prawdziwym życiu, Evo drugi pozostaje wy- wymagający w cyfrowym świecie. W popkulturze jego cień pojawia się tam, gdzie najmniej się tego spodziewasz. W teledyskach z berlińskiej i stuttgarckiej sceny miejskiej Evo drugiego jest dominującym elementem wizualnym, nie jako przedmiot ostentacji, ale jako symbol surowej siły. W sesjach zdjęciowych jego ciemny korpus kontrastuje z opuszczonymi budynkami, tworząc kompozycje, które przywołują na myśl nieporządek i siłę. Nawet na konceptualnych pokazach mody pojawiał się jako statyczny element, pomnik mechanicznego brutalizmu. Mercedes-Benz, świadomy znaczenia tego modelu, od czasu do czasu próbował naśladować jego chwałę. Modele takie jak C sześćdziesiąt trzy, A M G Black Series i A M G jeden flirtują z tym dziedzictwem, ale tak naprawdę nigdy go nie dotknęły, ponieważ Evo drugi nie był tylko arkuszem specyfikacji, to był stan umysłu.
Propozycja zniewagą. Żaden obecny samochód nie ma w sobie takiej chęci bycia niezłomnym. To właśnie czyni go wiecznym. Evo drugi jest jak blizna pozostawiona w historii inżynierii motoryzacyjnej. Widoczna, głęboka, odporna na upływ czasu i jak każda blizna niesie ze sobą historię przemocy, przezwyciężenia i przetrwania. Nawet dziś, gdy od czasu do czasu pojawia się na ulicach w Londynie, Monachium, Pradze, wywołuje ten sam efekt. Ciszę, szacunek i niepokój. Rzadki rodzaj szacunku, którego nie da się wyjaśnić. To się po prostu czuje. A dla tych, którzy nigdy nie słyszeli jego silnika, nigdy nie widzieli jego sylwetki przecinającej poranną mgłę, pozostaje tylko echo. W filmach, nagraniach audio i w oczach tych, którzy widzieli z bliska, co to znaczy mieć Evo drugiego na pełnym biegu. Są samochody, którymi się jeździ. Są samochody, które się posiada. Są też takie, które nawet stojąc nieruchomo obserwują cię. Mercedes-Benz sto dziewięćdziesiąt E dwa i pół do szesnastki Evolution drugi jest tym trzecim typem. To nie pojazd, to nieruchome spojrzenie we wstecznym lusterku historii. Przypomnienie, że był czas, kiedy marki nie przepraszały za tworzenie maszyn, które były zbyt intensywne, zbyt głośne, zbyt niebezpieczne. Czas, gdy strach był częścią jazdy, a także chwała. Evo drugi nie pasuje do współczesnego świata. W świecie autonomicznej jazdy, cichych silników i stałej łączności jest hałasem. Wada w systemie. Nadal wymaga słuchania silnika, czuć wibracje skrzyni biegów, jeść asfalt przy każdej zmianie biegu, jakby każdy kilometr był ostatnim. I być może właśnie dlatego jest dziś tak potrzebny. Świat zapomniał, jak to jest żyć i intensywnie. A Evo drugi jest tutaj, stojąc nieruchomo, jak wojenny artefakt gotowy do aktywacji. Nie po to, by przewieźć cię z jednego punktu do drugiego, ale po to, by przypomnieć, że jazda polega również na konfrontacji. Konfrontacji z własnymi ograniczeniami. Konfrontacja z rutyną. Konfrontacja z samą ideą udomowionej prędkości. Nie chodzi o komfort, nie chodzi o luksus, nie chodzi o technologię wspomagającą. Chodzi o absolutną kontrolę we wszechświecie, który głosi absolutne bezpieczeństwo. Chodzi o bycie częścią maszyny, a nie tylko jej używanie. Kiedy wsiadasz do Evo drugiego, świat zmienia gęstość. Kierownica reaguje z prawdziwą wagą. Zawieszenie pokazuje każdą rysę na asfalcie. Ryk silnika jest jak obietnica. Obietnica, że droga wciąż może być niebezpieczna, że wolność wciąż może ryknąć i że historię wciąż można tworzyć własnymi rękami.